Siemanko wszystkim, z tej strony Szinton i dzisiaj wam zaprezentuję, jak zrobić arenę w Minecrafcie. Więc spróbujmy sobie dołączyć tę arenę pierwszą. O, jest pełna, no szkoda. Druga pełna. A. Trzecia? Dobra, ale anyway, jak to właściwie działa? Jak widzicie, mam te niewidzialne klocki. I żeby zrespić taki klocek, potrzebuję wpisać komendę setBlock, potem koordynaty klocka i 36. I mamy taki niewidzialny klocek. O co z tym chodzi? Gdy klikniemy na niego prawym przyciskiem, ten klocek znika. Gdy klikniemy na niego lewym przyciskiem, ten klocek się rozwala i jest głos rozwalania tłoku. Jest to głowica tłoka. No i działanie jest po prostu teraz już banalne, jeśli to wiecie. No i tak. Po prostu gdy klikniemy prawy przycisk, ten klocek znika. I to jest komenda sprawdzająca, czy to jest ten klocek. Jeśli tego klocka tutaj nie ma, to wtedy ta pochodnia się włącza, pisze się arena trzecia jest pełna i z powrotem tam się stawia klocek. No i tak to właśnie działa. Możecie sobie robić więcej tych aren, możecie sobie z tym pokombinować. I już także niedługo będzie poradnik o komparatorach, o który prosił mnie jeden z widzów pod ostatnim filmem. I mam nadzieję, że ten filmik o arenach wam się spodobał i mam nadzieję, że nie będziecie obrażeni na mnie za to, że te areny nie działają. Po prostu każda jest pełna. Dobra, więc mam nadzieję, że wam się spodobał filmik, że zostawicie łapkę w górę oraz zasubskrybujecie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, możecie je wysłać na moją specjalną pocztę, do której link będzie w opisie. Mam nadzieję, że wam się podobało i cześć!